Witajcie w ostatnim odcinku miniserii związanej z słowem Dalton. Zostało nam po diagnozie, po autonomii, po laboratorium, po tolerancji, po otwartości literka N, która jest sponsorem dzisiejszego odcinka. N to naturalność. Oj, jak trudno być naturalnym. Jak często zakładamy maski. Maski drugiego człowieka, dostosowujące nas do sytuacji, w jakiej się znaleźliśmy. Ale kiedy zakładamy te maski? Wtedy, kiedy nie jesteśmy pewni siebie. Wtedy, kiedy nie mamy poczucia własnej wartości. Kiedy próbujemy udawać innych, niż w rzeczywistości jesteśmy. Życie z maską na twarzy jest bardzo trudne i frustrujące i prędzej czy później doprowadza do takiego właśnie destrukcyjnego działania, czasem do depresji. Ważniejsze niż zakładanie maski jest umiejętność odgrywania roli. Odgrywanie roli to jest zupełnie co innego. Jak być naturalnym w odgrywaniu roli? Cóż, trzeba ćwiczyć. Trzeba zastanawiać się, co zrobię w sytuacji, kiedy to, to, to i to nastąpi. Można próbować ćwiczyć przed lustrem. Można poprosić kogoś bliskiego, kolegę, koleżankę, męża, żonę, partnera, partnerkę, aby y, sprawdzić się w jakiejś nowej sytuacji. Ta naturalność jest bardzo istotna, ponieważ my ludzie podświadomie rozpoznajemy kogoś, kto jest nienaturalny, kto udaje i nie będziemy mieli do niego zaufania. A to znaczy, że nie będziemy go słuchali. To, co wypowie, nie będzie dla nas ważne, bo będziemy uważali, że skoro udaje innego niż jest, to również to, co mówi, nie będzie warte wysłuchania, zastanowienia się, wdrożenia, wprowadzenia w życie. Ta naturalność jest też nam potrzebna do tego, żeby sobie szczęśliwie funkcjonować w społeczeństwie. Jeśli nie będziemy się naturalnie zachowywali, to w pewnym, pewnym momencie wejdzie nam w krew takie bycie kimś innym. Ale pamiętajcie, bo jest takie fajne sformułowanie, że najlepiej być sobą, bo wszyscy inni są już zajęci. Tak więc ta naturalność w obserwacji świata, w kontaktach z innymi ludźmi pomaga nam być zdrowszym psychicznie, <laughs> zdrowszym na umyśle. Ale tą naturalność musimy też szanować u innych. Najbardziej naturalność są dzieci. Dzieci nie udają, że są inne niż są w rzeczywistości. One spontanicznie reagują na pewne rzeczy. Szybko y, robią się smutne, szybko się weselą. Jak są radosne, to emanują tą radością, y, czasem aż kipią radością. Jak są smutne, to płaczą. Są załamane, są przybite. Ta naturalność jest wpisana, wpisana w świat dziecka. Pielęgnujmy tę naturalność tak, aby nie wstydziły się być naturalnym, ponieważ wtedy człowiek jest bardziej szczęśliwy, jeśli nie musi udawać przed innymi kogoś, kim nie jest. Plan daltoński wspiera tą naturalność, ponieważ daje dużo autonomii dziecku, pozwala mu samodzielnie pracować, pozwala mu dostosowywać rytm swojego, swojej pracy do tego, jakie ma umiejętności.
I dzięki temu w naturalny sposób również się rozwija. Nie narzucony przez innych. Nie przez próbę dostosowania do innych osób z danej klasy, no bo on już zrobił. Bo on już potrafi to zrobić, a ty jeszcze nie. Dajmy mu trochę tej swobody, dajmy mu tej autonomii. Sprawmy, aby poczuł się, że w naturalny sposób dotrze do kolejnego etapu swojego rozwoju. Przecież nikt nie karze dzieci, że nie chodzą w wieku jednego roku. Naturalne jest, że zaczyna chodzić czasem w wieku półtora roku. Podobnie jest z mówieniem. To zależy od naszych wewnętrznych, osobistych sytuacji, od tego, jacy jesteśmy, jacy się urodziliśmy, jakie mamy obciążenia. Dlatego pozwólmy być naturalnym ludziom, pozwólmy naszym naturalnym dzieciom, bo dzięki temu w przyszłości nie będą musiały szukać sposobów na to, jak się odnaleźć w społeczeństwie, jak zakładać maski. Zobaczcie, obserwujemy czasem ludzi dorosłych i zastanawiamy się, o kurczę, co on taki jest jakiś dziwny, ciągle się śmieje. Dlaczego się tak ciągle śmieje? <laughs> Po prostu jest szczęśliwy, jest naturalny, ma poczucie własnej wartości, nie obawia się tego, że ktoś go oceni, że śmieje się z byle czego. Po prostu taki jestem. Lubię się cieszyć, to się cieszę. Nie akceptujesz mnie? Trudno. Znajdę kogoś, kto mnie akceptuje. Bądź naturalny. Będziesz szczęśliwy. Bądź naturalna. Będziesz szczęśliwa. To tyle w ostatnim odcinku związanym z miniserią o analizie słowa Dalton, czyli Dalton to diagnoza, to autonomia, to tolerancja, to otwartość, wreszcie naturalność. Dzięki wielkie. Do zobaczenia. Cześć.